Witam was wszystkich, oto Max Biały, a oto kolejny fascynujący odcinek Shaman King Master of Spirits. E, straciłem trochę wprawę i nie pamiętam do końca, jak się grało, ale postaram się e, za bardzo nie lamić. I zaraz zabije mnie nietoperz. Ach, fuck, i już umrę. Na początek. Nie, nie umrę. A! Nigdy! I unik! Atak! Dobrze. Nie, nie możesz mnie zabić! Mam jakieś jedzonko? Jak to się sprawdzało? Dobra. E, pięćdziesiąt życia aż, dobra. Nie dam się zabić jakiemuś kurde aszploptowi. Dobrze jest. W sumie mogłem go zabić samym sobą. Tym. Never mind, za późno. E, ktoś z was mi mówił, że jest duch, dzięki któremu e, nie ślizga się po wodzie. Weźmiemy może zamiast Gabriela. E, to był ten Water Resistance, czyli odporność na wodę. Ale gdzie to było? Wodianoi. Wezmę wszędzie zamiast Gabriela, bo Gabriel mi teraz niepotrzebny. Rzeczywiście działa. E, czyli ten duch powoduje e, możliwość normalnego chodzenia po wodzie. Więc dziękuję, to chyba była jakaś pani, a może pan, nie pamiętam, e, że powiedział mi o tym duszku. Ja myślałem, że po prostu obrażenia od wody są zmniejszane, ale widocznie się myliłem. Są ludzie wiele mądrzejsi ode mnie, wiedzący o wiele więcej rzeczy. Eee, nie tędy droga, okej. Myślałem... Nie kojarzę do tego poziomu do końca, ale wiem, że to jest fajny duch do zdobycia. Może nie tutaj? Dżin. Dzięki któremu coś się tam losowało. Nie pamiętam dokładnie, ale był bardzo fajny duch. Eee, hehe. O, tędy. Hot dog. Dobrze jest. E, wydaje mi się, że dzisiaj tych poziomów zrobimy z dwa albo trzy. Nie wiem, nie pamiętam, czy będzie boss, ojej, ale coś mi nie poszło do końca tak, jak chciałem. Ale jeszcze spróbuję. Spróbuję przejść dzisiaj to w ekstremalnym, e, super czadowym tempie. E, odcinek dedykowany jednemu z moich widzów, Tusi, bo namówiła mnie, żebym dzisiaj coś nakręcił. I akurat miała rację, bo dzisiaj mam czas. Ha! Dobrze jest. Co jest na dole? Najpierw zobaczymy, co jest tutaj.
Tam jest ten dżin. I właśnie teraz nie pamiętam, czy go się zabijało. Trafię! Fuck. Zrobił unik. Tak, to był unik. Co zrobię? I zrąb- zrąbałem. Tak, mamy. On jest super duchem, z tego co tam dżin. Eee... Tylko nie pamiętam, co on robił, ale to już tylko szczegóły. Mm-hmm. Zjedzmy sushi. Weźmiemy go sobie zamiast Jawsa. Jin, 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 Jin. Zabijam pięćdziesiąt wrogów i dostaję losowy bonus, czyli to duch pasywny. Więc nastawimy go sobie w każdy zestaw. No, może zamiast Yoki. Jin, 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 Jin. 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 Aha, tu mamy Jina, więc tutaj damy Jawsa, a tutaj Jin. Pięknie. Hop. Nie wiem, ojej, jej, jej. Co ja może jeszcze zjem sushi? Znaczy hot doga. Coś mi nie idzie to skakanie dzisiaj. Przepraszam was za mój brak wprawy, ale wiecie jakim, jak rzadko ja wam coś nakręcam, ale podoba się wam, więc to mnie cieszy. Robię to dla was. Trochę dla siebie. Robię to dla was. <laughs> czterdzieści dziewięć. Widzicie, w prawym górnym rogu jest taki licznik. E, zabijemy pięćdziesiąt mobów, dostaniemy bonus. czterdzieści osiem. czterdzieści sześć. Ła! E, lucky. E, tan, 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 tan. Tędy, tędy. Budzik, przepraszam was, już wyłączam. Dobra. Lecę dalej. Hop. Przepraszam fanów serii Shaman King, że tak długo tego nie było, ale to się ciężko kręci, bo są trochę problemy z emulatorem. Więc to jest taka seria, którą rzadko nagrywam, a dla fanów Minecrafta zostawię informację, może ktoś wam przekaże, może sami się dowiecie, że zacznę na nowym świecie, z nowym rudą i tak dalej i przeniosę kilka budynków po prostu. I skrzynki, tak żeby nie było, żeby było po prostu kontynuacja serii z nowymi budynkami. Ten duch jest... Ten nietoperz jest podły. N- nigdy go nie lubiłem. Eee, jeszcze raz dziękuję użytkownikowi, który mi powie...
Który mi powiedział o tym, że ten duch powoduje nieślizganie się po wodzie, bo ten level jest naprawdę bardzo ciężki, jak się tutaj ślizgamy. Ale da radę go przejść. Tylko że naprawdę ciężko jest. O ty! O, monetka. Eee, dobra. Eee, nie słyszeliście tego. Lecimy dalej. Poziom drugi. I tu chyba będzie boss, wiecie? Więc zrobię może małe cięcie i się przed nim przygotuję. Więc cięcie. E, najwyraźniej nie musiałem się przygotowywać, bo tu bossa nie ma. No chyba że jest pod koniec. Dlatego zrobię szybkiego save'a pod ko... Wiecie co? Eee, nie pamiętam, jak się save'owało. Nie! Dobrze, jakoś poszło to. Co ja teraz mam zrobić? Cholera, musimy zacząć od nowa ten poziom. <laughs> Już myślałem, że mnie zaatakuje. Ten most w bardzo ciekawy sposób się z z zacina. No znowu ty, nienawidzę cię. Jeszcze cię trafić nie potrafię. A! Nie! Ale unik. Dobrze, udało się. E, zjedzmy coś. E, to są bardzo podłe totemy, które potrafią zatruć. One potrafią wszystko zrobić, co jest złe. No. E, Mag. Tutaj nic nie ma żadnych secretów. Ale za to dropią w nich często. Wiecie co? Cięcie chwilkowe. Dobra, jestem z powrotem. Możliwe, że teraz będzie mnie lepiej słychać, bo poprawiłem trochę jakość dźwięku i chyba to mi się bardzo przyda. Dobra, i lecimy z tym koksem. Teraz będę przewinę wam trochę napisy, a potem pod koniec przetłumaczę tak jak po, po, po prostu tak jak ustaliliśmy, powiem wam to, co ważne.
Kto to chciał, to sobie teraz spauzował w odpowiednich miejscach i przeczytał, a ja wam mniej więcej to streszczę. Tam było napisane, że, yy, że on się o nas za bardzo martwi i nie chce, żebyśmy szli dalej, ponieważ Magister to bardzo potężny przeciwnik, który dorównuje swoją mocą nawet Wikowi. Eee, już przegrywamy. Eee, tak, no i powiedział, że jedynym sposobem na przepuszczenie mnie dalej, żeby z nim walczyć, to pokonanie go. Czyli taki testuje moją siłę. Jak widzicie, ee, jak się z nim walczy, mniej więcej, ee, ma bardzo... Ma chyba pięć różnych ataków, nie, w sumie to sześć. Każdy odpowiada jemu, je, jego atakowi. Najbardziej nie lubię tego, bo jak jestem zbyt blisko, nie mogę uciec. E, ała. Coś mi chciał. A! Dobra. Zjedzmy trochę. Dałem mu jeszcze radę. Chcę wam pokazać jeszcze jeden atak. Nie wiem, czy mi się to uda. Zobaczymy, czy go użyję. To jest akurat w sumie podstawowy atak. Ale go nie użyję! Dwa. Właśnie do tego ataku są te kolumny. Nie! Spadła! Jest, udało się przynajmniej raz. O, właśnie, ten atak. E, jest bardzo ciężki do uniknięcia, bo teraz mi się nie uda. Oj, przegrałem. No, trudno. No to chwilkowe cięcie i zrobimy go jeszcze raz. Dobra, druga próba. Tym razem cię go pokonam. No nienawidzę go. Może tym razem będzie lepiej. Zabił nas ostatnio atakiem totemu, ale tym razem nie damy się nabrać. Zabił go w bardzo niekorzystnym dla nas miejscu. Nie potrafię tego uniknąć. Kiedyś szło mi o wiele lepiej. Wow! Cóż za potężny przeciwnik.
O! Żółw. O, i ten atak trzeba uniknąć w ten oto sposób. Skacząc tutaj u góry. Teraz możemy spokojnie spaść i mu przywalić. Albo on zrobi tak i przywali nam, ale zjemy sobie ciasteczko. A! Ciastko! Gin! Węż, za wężem też nie przepadam. Nie! Nie zauważyłem. Ale najbardziej denerwujący jest bawoł. Bo ja bardzo lubię podchodzić do przeciwników. O, cóż za menda. E, zjedzmy sobie do końca. Skończyła nam Forioku. Jestem ciekaw, czy teraz głos będzie lepszy, bo naprawdę się starałem trochę z tymi ustawieniami. E, nie słyszeliście tego. E, aby było bardzo fajnie. Żeby było o wiele lepiej mnie słychać, tak to powiem. Jestem z tobą, hello! A tak, z zaskoczenia zawsze jest najpotężniejszy. Ha, ha, ha. Dobra, jestem z powrotem. Oczywiście. Ten, kto sobie zapauzuje, to przeczytaję, teraz to streszczę. Mhm. Może powiem już od razu, on powiedział, że jestem dość bardzo silny, że mnie przepuści dalej, ale drogi są zablokowane przez takie oto totemy, które da się zniszczyć tylko za pomocą ataku totemu, a żeby wykonać ten atak, musimy zebrać jego pięć e, strażniczych duchów, które są porozrzucane po całej mapie. To by było chyba z najważniejszych informacji na tyle. Więc boss pokonany. Jeszcze... O, i tu jest pierwszy duch. Widzicie, one są rozrzucone na całej mapie. Tu jest żółw, tu jest... to jest potem byk. Tu mamy jakiegoś ptaka, mamy to jest byk, a tutaj mamy węża. Czyli będziemy musieli się cofać. Pierw pójdziemy tutaj i po tym poziomie chyba skończymy odcinek. E, dobra, my tego poziomu nie skończymy. Nie bardzo. To poszliśmy tylko po jednego ducha i powiem wam mniej więcej, co on teraz robi. Mm, gdzie to było? Minąłem. E, no zamiast ja. To był... E, Silver Tile. Zwiększ nasz movement speed o dwa, czyli poruszamy się szybciej o dwa punkty. Nie wiem, w czym to jest liczone. No, przejdziemy ten poziom i skończymy, bo chcę wam jeszcze pokazać, jak działa Jen. Tylko się strasznie długo ładuje.
Przeskoczymy to. Bez problemu raczej. Okej. O, mamy hamburgera, <laughs> jak miło. A! Bardzo. Mamy strasznie dużo poi... Ant... Antidotum. Powinniśmy je sprzedać. Hmm, nie zaatakuję. No nie! <laughs> Myślałem, że nacisnąłem Megascope'a, ale się myliłem najwyraźniej. E, Okej. Okay. Zobaczyć, co jest na dole tutaj w tym jest. I może to nam się do czegoś przydać. Nie! Fuck! Góry na lewo nie wiem, czemu to robię. Może jakoś zdobyć, zdobyć te punkty, co? Mam jakieś jedzonko, czy wszystko na bosie? Aha, hamburgera przed chwilą zdobyliśmy. Aż aż tak też można. Skrzynka, widzicie? Było warto. Pieniążki. Dlatego uważam, że Megascope jest super duchem. A nikt go prawie nie używa. To takie smutne. Na pewno ten duch jest smutny. Taki opuszczony przez wszystkich i ogółem jest mu źle. <laughs> To jest słabe. Pamiętam, że miałem z nim jakieś problemy. Jego zabiera mariachi. Oj, chyba nie dał. A tak. Dobra, wiecie co? Może, a może jednak nie. Albo zjemy. Zjedzmy lepiej, bo jeszcze umrę i, i lipa. Wystarczy się na bosie. Fajnie! Kurde, no. Nie wiem. Jeszcze ten poziom może troszeczkę tylko. Albo nie, no do końca musimy. To teraz... Dobra, na razie niepotrzebny nam jest Jen. Znaczy, Jen jest nam potrzebny, ale chcę wam zademonstrować tego ducha właśnie. W każdym odcinku wam... O, i widzicie, mamy losowanie i ja muszę sobie zatrzymać i coś mi wyleci. Kreska, dostałem sushi. I tak działa Jen. Dobra. To jak, jeśli już wiecie, jak działa Jen, nastawimy sobie Elizę, żeby przejść ten poziom. E, bo na końcu... Wow, mam Elizę i Wodianoi. E, te dwie, te dwa duchy będziemy, nie? Teraz ten poziom robię tylko po to, żeby go skończyć i zakończymy odcinek. Bo trochę już się zasiedziałem. Ojej, pomyliło mi się coś. Chyba muszę spaść na sam dół. Tak, na samą górę. Dobra, mimo. Jak najszybciej.
Mamy Elizę, więc trucizna nam nic nie robi. Po prostu pomijam przeciwników, jak widzicie, jak leci, jak najszybciej do końca poziomu, żeby się z wami pożegnać i rozpocząć nowy odcinek kiedyś tam z nowego punktu. Punktu. <laughs> No i to już będzie koniec. Idealnie. E, zajrz- może zakończmy ten do- odcinek w domku. Jak widzicie, mamy już sporą kolekcję. Trey został pokonany, Rio został pokonany, e, Silva został pokonany i... Jak ty się miałeś? Faust został pokonany. Prezenterem tego odcinka był Max Biały. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku.